Tak fajnie jest doświadczać, kiedy różnego rodzaju pomysły przychodzą w ogóle w najbardziej niespodziewanych sytuacjach i właśnie chcę z Wami podzielić się, zapytać i dzielić się własnym doświadczeniem i czytać o Waszym doświadczeniu. Jest mi bardzo, bardzo miło. I na przykład dzisiaj przyszedł mi taki pomysł, że wiele osób ma albo brata, albo siostrę, rodzeństwo, tak? I ja jestem młodszą siostrą. I ja wiem, jak to jest być młodszą siostrą, ale ja nigdy w życiu nie dowiem się, jak to jest być starszą siostrą. A wiem, że niektórzy z Was akurat mają młodszych, albo brata, albo siostry i jestem ciekawa, jak to jest być starszym w rodzinie. Czy to jest trudne, czy to jest zabawne, czy to jest... Na pewno jest wiele rzeczy do wspomnień, wiele rzeczy takich, które łączą dwie osoby. To jest mega piękne, mega fajne i chciałabym poczytać. Oczywiście mogę zapytać się swojego brata albo swoich znajomych, jak to jest, ale to będzie jedno doświadczenie, a chciałabym poczytać wasze doświadczenie. Będzie mi bardzo miło.